Hello, my name is Kinga Maroszek and I'm an English teacher. So today I would like to focus on the revision of future tenses with you. So let's go. So the first future tense that we learn, uh, and that we use, and is the easiest one, is future simple. Uh, so we have two forms of future simple that we use. So let's focus on, uh, will firstly. Um, so we have three uses of future simple form with will. First one is the future prediction. So we predict something, we are not sure if something really happens or will happen, um, but, but we would like to talk about it in the future. So the sun will rise at seven A M. More or less, we are not sure about the exact time. I think the Conservatives will win the next, the next election. Yeah, the same story, we don't know it for sure. Next use of will is for promises, requests, refusals, and offers. So all the things that appear in our mind, uh, quickly after hearing something or, uh, seeing some, mm, some action, for example, I will help you with the, with your homework. Or, uh, wait a second, I will help you carrying the bags, yes, or with carrying the bags. And we use it for future conditionals, so of course we use it with the first conditional. If it doesn't rain, we'll go to the park. If you revise your English, you will write your Matura exams very well. Um, so this is, uh, how we use will in future simple. And the second option here is the form of be going to. So it is the form mm, mostly similar to present continuous tense, but still it's different. We have the verb to be in present, so am, is or are, depending on the person which we have in the se- in the sentence, uh, what is our subject. Uh, later we have the verb, uh, going, and it's always with, uh, with the ing form, and later we have to put to and the infinitive, right? So, um, if we are going to do something, we are more sure than when we use will, but still we are not one hundred percent sure. Um, so, for example, when we talk about plans and intentions, we can use the form of be going to. We've run out of milk. I know I'm going to buy some. So, uh, it's our plan to go to the shop and buy some milk, right? And for a future prediction, we can als- also use it. The sky is getting darker and darker. It's going to rain. And the other example that I remember from my high school that was very um, interesting for me and I couldn't understand it very well. Why do we use, uh, the form be going to in such a sentence, which is um, I feel, um, I feel quite bad. I'm going to faint. Yeah, so I was thinking like, hmm, are we like Planning to faint, uh, to faint, or is it our intention? Uh, not really. It's our prediction that because if I feel well, uh, then nothing bad happens. But if I uh, feel bad, then I'm going to faint. Who knows? Um, so this is why I remember this example um, very well, uh, as it was uh, very interesting for me. Why do we use the form of be going to here? Because it's a future prediction. Okay, let's go to future continuous, which is especially used when we um, are going to do some kind of um, action which will be overlapping, yes, a longer action. Uh, for example, I will be waiting when you arrive. I will be waiting will be a, a continuous action of waiting for somebody. That's why we use the continuous form here. And we use it with present simple in the second part of the sentence. So it is also like um, the form of uh, first conditional, but with the uh, continuous form of the future tense. And of course, we can use the time adverbial just to refer to the time when something will happen or will be happening. And we can also use future continuous for future as a matter of course. For example, the government will be making a statement later. Yes, it will be a continuous action. That's why we have the form of will be making here. And we use it with, with a time adverbial as well. For example, later, tonight, next week, on the second of September. Yes, you can be very precise here. Okay, and now we have future perfect simple, um, which is more complicated, and still some of uh, my students uh, don't have this possibility or ability to uh, get to know how to use it very uh, quickly or very easily. So let's try to focus on that a little bit more. So we use future perfect simple uh, for two situations. Uh, for two situations. When we want to say how long to a point in the future something will take place. So for example, when we get married, I will have known Robert for four years. So we have a situation uh, when we refer to another action uh, in, in the future, right? When we get married, I will have known Robert for four years. So you already know Robert, and by the time something uh, else happens, you will have known him for four years. Yes, it's very similar uh, to um, per, uh, present perfect simple, right? But here we refer to the future. So the action will have happened in the future by the time something else happens, right? So we just have to put um, will here, which is in this um, Abbreviated form I'll uh, or I will, it can be, um, just to refer to the future. And the, the meaning is uh, quite similar, but referring to the future, not to the action which happened in the past, as it was in uh, present perfect. Uh, and we use it with when plus present simple, as it is in the first part of the sentence, and by or by the time plus present simple, we can use when or by the time something happens, and then for and time, uh, for how long something um, will, uh, will have uh, happened, for example. And the other uh, use action finished before a point in the future, right? So here we have a finished action in the future, but still uh, it uh, hasn't happened yet, right? Because we are talking about the future. By ten o'clock, I will have finished my homework. Yes, so we have the uh, concrete date referring to the future and the action which will be also finished, right? So um, the other example can be uh, by eleven o'clock, I will uh, have finished recording uh, these materials for you, for example. And we can use it with, uh, with time adverbial referring to the day or the exact hour of, of the action, by three o'clock, by Friday, or even when and present simple, um, or by the time plus present simple. Yes, because here we can just use the time when the situation will happen, uh, but we can also use it with present simple as it was in the previous example. Okay, and the last tense, which is like uh, the extended form, let's say, of future perfect, is a future perfect simple. Here we have future perfect continuous. And again, we have two uses of it. So how long to a point in the future something will happen, but it will be a continuous action, not finished yet. In April, she will have been teaching for twelve years, yes? So in April, um, she will have the uh, twelfth anniversary of being an English teacher. So she started teaching uh, eleven years ago and some months, yes, and eleven months, let's say, and in April, uh, she will have been teaching for twelve years, yes, and still it will be a continuous action because she... Um, probably she won't resign from her job, she won't quit it, but she will still be teaching English, right? That's why we use future perfect continuous here. We use it with when and present simple, again in the first part of the sentence, or just with a time adverbial in, in April, in two thousand two, for example, by the time and present simple, and in the second part of the sentence we have for and for how long the situation will take place.
And uh, we can also use it for action finished before a point in the future, so as it was previously in future perfect simple, but here the action is continuous, it's not finished, uh, that's why we have this continuous form. When I see you, I will have been studying, so I will be tired. Yes, here we refer to the situation um, in which we will be doing something um, still, still we will be doing something, but again we started some time ago, right? And again we have um, when plus present simple in the first part of the sentence, or by the time and present simple, and then in the main part of the sentence, in the main clause, we have future perfect continuous. Or uh, when I, uh, when I uh, finish recording my materials, uh, I will have been preparing another ones. Yes, and that's true. Uh, so this is how it looks like regarding the theory. So now let's go to some practice. Ok, no to po powtórce czasów przyszłych mamy teraz znowu kilka przykładów, mianowicie czternaście do rozwiązania. I w pierwszym zadaniu mamy takie polecenie. Choose the correct verbs using each tense once. Future uh, first, uh, or future one, uh, I should say, um, will or going to, future two, simple present or present progressive. Więc tutaj mamy jeszcze coś, o czym nie mówiliśmy, a co jest warte wspomnienia. Jeśli mamy e, sytuację, w której e, wiemy, że coś się wydarzy według harmonogramu, typu e, mam lekcję angielskiego o ósmej we wtorki, e, pociąg odjeżdża o jedenastej w środy, e, film e, bądź sztuka w teatrze zaczyna się o dwudziestej w piątki. Wtedy coś się dzieje regularnie według ustalonego harmonogramu, więc możemy użyć po prostu czasu present simple do wyrażenia przyszłości. Jeśli natomiast mamy sytuację, w której wiemy na sto procent, że się wydarzy, nie tak jak to było w przypadku will, kiedy mamy tak pięćdziesiąt procent pewności, że coś się wydarzy. I will go to the cinema, albo maybe I will go to the cinema. Może pójdę, może nie. Takie fifty fifty. Z formą going to mamy tak siedemdziesiąt pięć procent pewności. Na przykład I'm going to study French today. Mm, czyli zamierzam się uczyć francuskiego, te siedemdziesiąt pięć procent szans jest, no ale jeszcze dwadzieścia pięć procent szans, że zrobię coś innego. Natomiast jeśli użyjemy czasu present progressive, czyli present continuous, mamy y, niemalże stuprocentową szansę y, powodzenia w tej naszym y, działaniu. Na przykład I'm going to the doctor today. Idę do lekarza dzisiaj. Albo I'm teaching English to five students today. Uczę angielskiego pięciu uczniów dzisiaj. Na przykład. Coś, co na pewno się wydarzy, no i, i tu jest największa szansa właśnie powodzenia. Dlatego tutaj mamy jeszcze dwa czasy, których możemy użyć, jeśli mówimy o przyszłości. Simple present, jeśli sytuacja dzieje się według ściśle określonego harmonogramu. Present progressive, present continuous, jeśli wiemy, że na sto procent to się wydarzy. Ok, no to dam Wam chwilkę na zapoznanie się z pięcioma przykładami i zaraz próbujemy je rozwiązać. Ok, no to próbujemy. Mamy pierwsze zdanie, the train at eleven twenty. No i mamy tutaj sytuację, która odbędzie się według ściśle ustalonego harmonogramu. Pociąg przyjedzie o jedenastej dwadzieścia, bądź przyjeżdża nawet możemy powiedzieć w czasie teraźniejszym, bo jest to jego zwyczaj i sytuacja, która wydarzy się w przyszłości mm, zarówno. Więc the train arrives at eleven twenty. Kolejny przykład. Wait, I hmm, you. Tutaj mamy sytuację taką spontaniczną i do tego też używamy właśnie czasu future one, e, formy z will, po prostu czekaj, pomogę ci. Jest to spontaniczna reakcja na coś, co widzimy, więc wait, I will help you. Kolejne zdanie. As we want to get better marks in English, we hmm, harder in the future. Mamy tu jakiś zamiar. Jako że chcemy mieć lepsze oceny z angielskiego, e, zamierzamy uczyć się tak bardziej w przyszłości. Więc we are going to study. To jest zamiar, to siedemdziesiąt pięć procent szans, że się to wydarzy, no ale jednak zawsze może coś tutaj pójść um, po innej myśli. Ok, kolejny przykład. Josh hmm, to the cinema with his friends tonight. Odnosimy się do dzisiejszego wieczoru. No i jesteśmy tutaj przekonani, że Josh idzie do kina z przyjaciółmi, już mają ustaloną datę, miejsce spotkania, dlatego is going. To jest present continuous, żeby wyrazić tutaj stuprocentową pewność, że się ta sytuacja wydarzy. I'm afraid they hmm, everything by the time we arrive. I tutaj kluczem do sukcesu w tym zdaniu jest spojrzenie na określenie czasu, jakie występuje w tym zdaniu, czyli by the time. Czyli martwię się, obawiam się, że oni wszystko do czasu, kiedy my przyjedziemy. Czyli już wszystko zjedzą. Sytuacja będzie mieć miejsce w przyszłości, ale będzie to sytuacja już zakończona do czasu, kiedy my przyjedziemy. Więc I'm afraid they will have eaten everything by the time we arrive. Ok. I kolejne dziewięć przykładów, które są taką, powiedzmy, jedną ciągłą historyjką. No i znowu zastanawiamy się, którego z tych czasów przyszłych możemy tutaj użyć. Complete the sentences for situations in the future. Decide which tense you need to use. No i znowu chwilka dla Was na zapoznanie się z przykładami.
Ok, no to próbujemy z tymi przykładami. Co tutaj będzie w pierwszym? Aaron is carrying two tires. He hmm, the tires in a car. Mamy tutaj zamiar zrobienia czegoś. Jako że Aaron niesie dwie opony, no to zamierza zmienić opony w aucie. Dlatego forma, um, forma to be going to najbardziej nam tu pasuje. Zamiar zrobienia czegoś. He is going to change the tires on a car. Next week, hmm, the beginning of winter. Um, Mamy tutaj sytuację, która odbywa się według, powiedzmy, kalendarza. Zmieniają nam się pory roku, no i co roku wygląda to mniej więcej tak samo, że zima zaczyna nam się tego samego dnia, przynajmniej ta kalendarzowa, dlatego mamy tutaj sytuację dziejącą się według schematu, harmonogramu, planu, więc wystarczy nam forma czasu present simple dla czasownika be, więc tutaj będzie is. Po prostu is. Next week is the beginning of winter and the for weather forecast says that there hmm, snow tomorrow. No i mamy prognozę pogody, którą znowu możemy się sugerować, ale wiadomo, jak to z nią bywa. Jesteśmy tak fifty fifty pewni co do jej skuteczności. Więc tutaj najbardziej będzie nam pasować future one, czyli po prostu forma z will. There will be snow tomorrow. That's why many of the garage customers um, have made an appointment and hmm, today to get their winter tires. Więc dlatego tutaj klienci tego jego garażu um, często, no, czy tam teraz właśnie dzwonią na wizytę, umawiają się i dzwonią właśnie dzisiaj, żeby um, wymienić opony na zimowe. Jako że jest to sytuacja, która dzieje się teraz, jest też związana z przyszłością, no to będzie are calling in. Dzwonią teraz, chcą się umówić na przyszłość, ale też na dzisiaj. Ok. By the end of the day, Aaron hmm, about eighty tires. No i mamy tutaj znowu y, słowa klucze, powiedzmy, słowo klucz, nasze określenie czasu. Do końca dnia Aaron zmieni osiemdziesiąt opon. No więc mamy sytuację, która jeszcze się nie zakończyła, zakończy się do czasu y, tutaj, do końca dnia. No i odnosi się jeszcze do czynności przyszłej, bo jeszcze nie skończył tego robić, ale skończy, więc Będzie tutaj future two, czyli future um, perfect simple, jako czynność będzie zakończona, więc Aaron will have mounted about eighty tires. Ok, kolejny przykład. He hmm, tired after that. No i prawdopodobnie e, będzie zmęczony po tej sytuacji, więc po prostu he will probably be. Tutaj ważna jest kolejność, że to słówko być może, możliwie, prawdopodobnie wstawiamy pomiędzy czasownik will, no i czasownik tutaj główny w zdaniu. Ok. <clears throat> It's a lot of work for one day, but his customers promised that next year they hmm, their tires changed earlier. Tak, to jest dużo pracy jak na jeden dzień, ale jego klienci obiecują, że w przyszłym roku oni zamierzają zmienić opony wcześniej. Mamy tu wyrażony zamiar zrobienia czegoś, więc forma be going to. Are going to have their tires changed earlier. Okay, that's why they always, that's what they always say, but they hmm, about it uh, by next year. Tak, czyli to jest to, co oni zawsze mówią, ale na pewno zapomną o tym do następnego roku, więc będzie tu czynność dokonana, zakończona do przyszłego roku, no zapomną o tym i znowu na ostatnią chwilę będą się umawiać na zmianę opon, więc mamy tutaj future two, czyli znowu future perfect simple, they will surely have forgotten. Okay, they will surely have forgotten. Kolejne zdanie. Some customers have agreed that they hmm, their cars tomorrow. No niektórzy klienci zgodzili się, że odbiorą auta jutro. Mamy odniesienie do przyszłości, no jesteśmy pewni, że jednak klienci wrócą po swoje auta, więc wystarczy tutaj użycie czasu present continuous. Are picking up. Odniesienie do przyszłości, stuprocentowa pewność, że przyjdą i odbiorą swoje auta. I ostatnie zdanie. They have decided to go home by bus, which hmm, in front of the garage every hour. Czyli mamy tutaj sytuację, że no zdecydowali pojechać do domu autobusem, który zatrzyma się i zatrzymuje się, jak to ma w zwyczaju, przed, przed tym garażem co godzinę. Więc po prostu czas present simple, which stops in front of the garage every hour. Sprawdźmy, czy wszystko mamy dobrze, wszystko się zgadza. No więc tak wygląda użycie czasów przyszłych. Jeśli chcecie więcej poćwiczyć, to zachęcam Was do przerobienia ćwiczeń, które są dostępne w książce udostępnionej przeze mnie w grupie angielskie, angielskie powtórki do maturki. No i zapraszam Was jutro. Jutro czeka nas coś nowego, coś innego, niekoniecznie związanego ściśle z gramatyką, ale myślę, że równie przydatnego, jeśli chodzi o zdanie matury. To tyle na dzisiaj. Dziękuję i do zobaczenia.